Rozpoczynamy ponownie drugi stream z RL Crafta. Ja podwijam rękawy. W ogóle zapraszam gorąco do zostawienia łapki w górę na streamie, tak na początku. I na odcinku też możecie, jak tam gdzieś na YouTubie to oglądacie. Dobra, tak, trzeba się napić wody. Dobra, generalnie tak, jakie ja mam dzisiaj priority na streamy? Zrobić sobie coś tego, zrobić sobie jakąś zbroję. Jakąś zbroję. Jaka potencjalnie może mi pasować zbroja? Ja wstępnie jestem na zbroję cloth, czyli tą leather, nie leather, leatherową. Ja wstępnie jestem tak, przekimaliśmy się. Ja wstępnie jestem, żeby pójść i upolować jakieś chmury. Znaczy te, nie chmury, co ja mówię, jakieś krowy. I z krów sobie zrobić zbrójkę. Co się zmieniło od ostatniego streama jako odcinka? Zmieniło się to, że jest Optifine wgrany. Dobra, tych możemy lać. Polejemy ich sobie trochę. Bo oni są słabi bardzo, oni nie mogą się obronić. A można fajne expy za nich dostać. Dobra. Dobra, gdzie w RLCrafcie są kurna ci? Gdzie w RLCrafcie są krowy? Bo ja mogę sobie z nich farmić i wiecie. Dobra. O, skończył mi się miecz. Dobra, trzeba wrócić do domciu i zrobić. Może wstąpimy do tamtego dungeonu, wiecie? I prawdopodobnie to dzisiaj będzie obiektywem, żeby sprawdzić tamten dungeon. Mam nadzieję, że oni się na mnie kiedyś... Aaaa! Kurna! Pieprzony szkielet. Gdzie jest kurna mój dom? Żelazo, kurna, żelazo, tak? Sobie tak po prostu leży. Ej, bo ja się gdzieś oddaliłem od domu i nie wiem, gdzie jest mój dom. <laughs> Dobra, jedna sztuka żelaza. Boże, kurna, ja nie wiem, gdzie jest mój dom. Ja będę się tak gubić w tym Minecrafcie, że to jest hit. To był ten szkielet. Ej, spróbujemy go z... Aaaa! Jaki kryt dostał! Chłop dostał dwa kryty i się położył, kurde, na łeb. Kurde, gdzie jest mój dom? Tam jest chyba, dobra. Co to jest? Dobra, to jest... Jesteś groźny? A! Ja pierdzielę. Zrób zbroję z wełny, żeby przeżyć zimę? Jest zbroja z wełny? Jest! Czekaj, to ja hełm sobie zrobię. Czapkę! Mam czapkę! Joinks! Jakiś ten! Na Technic Launcherze to jest. Tarczę se zrób. Już się noc robi? Nie, jest dzień. Dobra, idziemy dowalić tego Enta frajera dentego. Tylko tak, miecz musimy sobie dorobić. Idziemy dowalić tego Enta frajera. <clears throat> Gabor Eskimos trochę tak.
Dobra, jest. To jest on? Ej, to był ten end i... Dał mi po... O, co to jest? Dał mi po mordzie raz i se uciekł. Dobra, walić go. Idziemy sprawdzić ten dungeon. O! Nie, chcę stąd wyjść. To co, wkopiemy się chyba tako. To dokopaliśmy się. Zombiaki słyszę. Wiecie co? Na podsadzkę sobie wezmę zawsze jakiś blok. O! It's pitch black, you are likely to be eaten by something. Czemu to jest kurna napisane, że coś chce mnie zjeść? O! Co? Czemu wybuchłeś? Co to jest? Kurna! No biegnij!
Greetings.
Ja pierdzielę. O! Co tam było? Ja pierdzielę. Co to kurna było? H. Widzicie, byłem na hita już! Drugie ten i bym umarł. A, to chyba nie jest dla mnie. Ja sobie poprzepalam, co jest moje. O Jezu, jak to było straszne. O, ja wiem, że tam był redstone, ale po co mi redstone, kurde? Jest mi... Co to za dźwięk? Ej, ale bym tam wrócił. Wróciłbym tam, mimo że... Jestem taki do zabicia, że to jest hit. Kurde, jak... Dobra, musimy upolować owce. Z nici zrób wełna, miałem nici? Jak miałem nici, to jak najbardziej. O, zombie, dobra, zombiego możemy sobie pokonać. Zombiego możemy sobie pokonać, bo zombie jest prosty i jest dużo expa z niego. Ale powiem szczerze, już idziemy do domu i chcemy się przekimać. Mam nadzieję, że ten... Miałeś nici? Dobra, to wracam do domu. Ja pierdzielę, się przestraszyłem. Tego gościa w tamtym dungeonie. Ej, a sen mi tam trochę odnawia chyba, co nie? Faktycznie mam tyle nici, że to jest hit, dobra. To najpierw się przekimajmy, może sen mi trochę ten odnowi HP, mam nadzieję. No, coś tam odnowi, tylko kurde ten ciągle mi brakuje. Zrobimy sobie jeden bandaż. A, dwa będą. Faktycznie mam tyle nici, że to jest hit. Skąd ja mam tyle nici? Kradnę wszystko stąd, Red Wool. Przecież to będzie tyle stringów stąd. A, że bandaż jest aktywny, dobra. Niech się leczy ta noga. Dobra, przekimaliśmy się. Idziemy luknąć do tego frajera, kurde. Te, ale skoro ja mam tyle nici, Potrzebuję 24, 19, 19 podzielić na 4, halo, podnieś to. 19 podzielić razy 4 to jest 40 i 9 razy 4 to jest 36, czyli 76 potrzebuję.
Pozdro dla widzów, a ja dobiję.
Wełniane ciuchy będą. Sam sobie kurna ciuchy uszyłem. Cyk. Patrzcie. Jezus, jakie jestem już... Dobra, idziemy na tego frajera. Idziemy. Mam tyle armoru, patrzcie, jakim jestem Eskimosem totalnym. Idziemy dojechać tego frajera. O. Jaki on jest straszny! Kurna, nienawidzę pająków. Pieprzone. Czemu są pajęczyny? Dobra, biorę, ja się przydadzą. Gdzie ja wchodziłem? Tutaj. A! Popieprzyło cię chyba, bossie jeden! Chodź na moje terytorium, to pogadamy. Ale go zabiję zaraz. Jak HP? Dobra. Już boss! Ledwo zniszczyłem lianę i już mi boss wyleciał, co nie? Tam jest. Ho! Daj, walimy się. Wiesz co? Zobaczymy, jak ci utnę to drzewo, frajerze. I co teraz? Coś śnieg. I co teraz, co? Co, boisz się mej potęgi? Idziemy zrobić łuk na tego debila. Mamy jedną strzałę, idziemy po łuk. Robimy kurde łuk. Jak się robiło łuk? Zwykły, poproszę. Cyk. Nie mam żadnych piórek. I flintów też tym bardziej. Dobra, jedna strzała wystarczy. To czemu jest tak gorąco? A, no tak. Nie mogę cały czas w tych ciuchach kurde chodzić, bo mi będzie za gorąco. A ja się mogę w wodzie ochłodzić? Aha, woda mnie nie chłodzi, tak? Gdzie jest ten debil? Mamy jedną strzałę, musi go to powalić. A uciekł już, przestraszył. Kocie, co ty robisz? Oj, gdzie ja wpadłem? Ty jesteś popieprzony? Co to kurna jest? Jakiś duch z Loch Ness. A, walić go. Ostatnim razem przeżyłem fartem. Wy widzicie, co on tu zrobił? Ej, zajebiście, tu jest dużo stringów. No tam nie idziemy. Kiedy będzie jakaś skrzynka z lutem? Malowen top server, dobra, spoko. Te on tylko tam był. Co to jest? Tam jest jakiś nick. Chuj. A! Przez to, że ja jestem w cieniu, to mam jakieś powiadomienie, że nie mogę być w cieniu, dobra. You hear the sounds. Dobra. Rozumiem tą mechanikę chyba.
No ale wiecie co, może póki co nie wchodźmy tam. Rozumiem mechanikę, jak jestem za długo w mroku... Jak jestem za długo w mroku, to wyskakuje takie powiadomienie, muszę wyjść z mroku. Kurde, wiecie co? Ciężko będzie, ponieważ, kurde, jak się robiło mapę w Minecrafcie? To jak będę miał mapę, to będę mógł sobie pójść. Map. Kompas albo map. Kompas. Redstone i żelazo. Dobra, jest to do zrobienia. Idziemy po redstone. Mam nadzieję, że go będziemy mogli zniszczyć. Idziemy po ten redstone. Mam nadzieję, że będę mógł go wydobyć. Tak, mam redstone, dobra. Boże, ale tam są dymy w środku. Ja bym się z chęcią tam dalej wkopał, co nie? Bo tam są ogromne dymy. Mamy 19 sztuk, 18 sztuk redstone'a, super. Żelazo, pamięta ktoś, ile miałem żelaza? Bo tam trochę miałem, bo tam mi się przepaliło. Bo z mapą to ja już będę mógł eksplorować i iść naprawdę daleko. Tylko problem jest taki, że ja się boję, że ja do domu nie wrócę. Mam tu tyle rzeczy, że to hit. Mam żelazo, dobra, to robimy kompas w takim razie. Dobra. O, lol! Jaki się pokazuje kompas, cześć Kicia. Jaki się kompas fajny pokazuje. Mapa, papier potrzebuję. Do papieru potrzebuję trzcinę cukrową. Tak, dobrze pamiętam. Cyk. A, no tak. Nie zbyt... A dobra, starczy mi raczej. Zrobię tak, będę miał więcej. Dobra. No serio? Jednego papierka mi starczy, nie starczy. Nie mam tej. Da się jakoś trzcinę zrobić? Sugar cane? Da się to jakoś stworzyć? Nie da się. Ja pierdzielę. Dobra, ale mamy bazę, mamy ten w każdym razie. Dobra, wiecie co? Napiję się z chęcią. Dobra, pamiętam, gdzie była mniej więcej trzcina, więc sobie po nią pójdziemy. Tarczę? No ale to po co mi tarcza? Co? Czemu wybuchłeś? Co to jest? A, wiecie co, sprawdzę, co jest w tym. Mogę sobie tutaj normalnie pływać? Czy mnie coś zje? Bo tam jest dużo wełny, a dużo wełny to zawsze dobrze. Gdzie jest kurna jakaś trzcina? Tak, to będzie dobre miejsce na dom na tej polance. Ten domek! Kurczaki! Będzie na strzałę, idę ich zabić. Boże, już widzę te wracanie w nocy. O, dostał ktoś hita. Siema. Przydacie mi się. Co to za domek jest? Dobra, wiecie co? Chyba będzie trzeba powoli wracać. Te, tu jest łóżko. No kurde, fajrancik. Co to? Co to? Co to jest kurde za dzięcioł? Dobra, wiecie co? Ja już chyba mam halucynację. Ja się prześpię. Łóżko też zapieprzę. Wszystko okradniemy. Skrzynkę też wezmę. Wszystko zapieprzymy stąd. Wszystko jest moje. Co to kurde jest?
Aspid? Czym to kurna jest? Jest to wisp jakiś. Dobra, wiecie co ja? On sobie tam uciekł. Boże, co to są za ropuchy jakieś duże? Muszę się napić, kurna. Aspid. Ej, tu dużo, dobra, to są jakieś ropuchy. To ich nie walimy. Przyszedłem pod trzcina, o, pochodnie jeszcze, pochodnie. A to jest ten wisp, tak? On jest dobry. On jest tak, to jest ta. Wróżka lecząca. Właśnie miałem jeszcze zabrać pochodnie. Te węgiel tam widzę. To mnie nie przyjdzie zabić? Ta, sprzedajmy mu tak lepę. Obraził się? Dobra, nie jesteś mi wrogiem, to ja tobie też nie. O! Ja tylko po węgiel. Slime. Lol, mam slime balla, może się przydać. Kurde, żelazo, fajne rzeczy tu są. Jeszcze więcej żelaza, ja pierdzielę, jak się opłacało tu zejść. Dobra, mamy dużo węgla. Wracamy. Jak mi się miecz skończy. A, to jest ten Violet Aspid. Jak tu chyba żelazno... Co to? A mnie dreszcze kurna przyszły. Co to?
Siemka, to mój pierwszy donate dla ciebie.
Co to jest?
Mały, bo resztka z PSC miłego R-craftowania.
Co? Geken kurna mać jakiś. Jak się przestraszyłem. A! A, dobra! Nie! Kurna! Dobra, spoko, ja już tu nie wracam, to jest wasz rejon. Luzik, nie ma problemu. To jest wasz rejon, spoko. Ja już tam nie wchodzę, tam jest za dużo mobów. O, tam jest jeszcze żelazo. Takie fajne są takie kopce. Jezu, jakie kopie! Jezu, ile żelaza! Co, żelazo z kopcem, czy co? Znaczy kopce z żelazem? Zrób zbroję? No będę robił zbroję z żelaza. Może wrócimy. Jest trzcina. Jakieś ostrozęby. Co to? Kurna, jakieś pancerniki tam są. Ja tylko po trzcinę. Trzy sztuki, trzy sztuki. Dobra, możemy się wracać. Bardzo ładnie tutaj swoją drogą. Ja nie będę sadzić, póki co ja potrzebuję, nie będę robił plantacji jakiejś. Dobra. Ja nic tu nie ma. Tam coś na górze jest? Nie, pusty balon. Co, kurde, nic tu nie ma, a wy mówicie, że tu coś jest. Wracamy do siebie. Dobra, jest i nasz dom. Co to kurna jest?
Zapomniałem tych drzwi wziąć, dobra. Dobra, miałem tak, zróbmy tą mapę do końca. Cyk. Cyk i kompas na środku. Dobra. Jak działa ta mapa? Ona jest taka mała? Jak? Czemu ona jest taka mała? Ja się da jakoś upgrade'nąć? Map. To się upgrade'uje jakoś mapy, czy o co chodzi? Czemu jest taka malusia? Kurde, ja z taką małą mapą to ja sobie nic nie zrobię. 300 na 300. Papierem powiększasz? Gdzie jest papier? Kurna, jak jest taka powiększ ją okładając ją papierem. Ja pierdzielę. Dobra, to będziemy szli na poszukiwanie tej w każdym razie. Dobra, wiecie co? Ja się przekimam od razu.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like